Odbyła się jedna z najbardziej niezwykłych, krwawych, przełomowych bitew powietrznych, zwanych pod nazwą Krwawy Kwiecień. To było w czasie pierwszej wojny światowej. siedemdziesiąt pięć lat temu, w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, w kwietniu została podjęta decyzja o innej strategicznej bitwie, która miała miejsce nad głowami naszych ojców, naszych dziadków i była związana z niemieckim przemysłem zbrojeniowym, zbrojeniowym na terenie okupowanej Polski, na terenie Śląska. Proszę Państwa, kto wybierze się teraz do Muzeum Lotnictwa Polskiego w Krakowie, niech stanie przed samolotem Sopwith Camel i pomyśli, że z doświadczeń potwornego lania, jakie Anglicy dostali w kwietniu tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, narodziły się Królewskie Siły Powietrzne, czyli pierwsza na świecie samodzielna siła powietrzna, która powstała pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku z połączenia y, sił powietrznych Marynarki Wojennej Brytyjskiej i wojsk lądowych. Y, po, o tym temacie nie będziemy już więcej mówić. Dodam tylko jako ciekawostkę, że do tej pory istnieje na świecie pewnego rodzaju ideogram, y, którym jest czerwony samolot Fokker, trójpłatowiec, na którym latał czerwony baron Manfred von Richthofen, ale równocześnie jest pewnego rodzaju symbol, czyli mały zielony dwupłatowiec o nazwie Camel, który w krajach angielskojęzycznych, nie tylko w Wielkiej Brytanii, ale w Stanach Zjednoczonych, w Nowej Zelandii, w Australii, jest y, symbolem zwycięstwa nad niemieckimi lotnikami myśliwskimi w pierwszej wojnie. Proszę Państwa, tak się składa, że akurat pilot na Camelu nie zestrzelił Manfreda von Richthofen. To jest nieprawda. Ale ten symbol, znak kulturowy był potrzebny po to, po co ludzie stosują czosnek na wampiry. Na odczarowanie potwornej traumy, którą Anglicy dostali w kwietniu siedemnastego roku.
Jadą husarze od pracy z połamanymi skrzydłami, które jak garb ogromny skrywają pod płaszczami.
A te skrzydła połamane, deszczem, ogniem wysmagane, a te skrzydła jeszcze grają, jeszcze polskie pieśni znają. A te skrzydła jak sztandary niepodległej starej wiary jeszcze mają blask, jeszcze mają blask. A te skrzydła okrwawione, w tylu bitwach poranione, choć zmalały, spopielały, jeszcze siły nie straciły, jeszcze są, jak dawniej były, jeszcze skrzydła dawnej chwały mogą unieść nas. Teczki w spoconych rękach trzymają tak kurczowo, jakby w nich były zwinięte sławne chorągwie bojowe. Kołyszą się w P K S-ach, w tramwajach, brudnych wagonach. Opada sen na husarię, jak zakurzona zasłona. A te skrzydła połamane, deszczem, ogniem wysmagane, a te skrzydła jeszcze grają, jeszcze polskie pieśni znają. A te skrzydła jak sztandary niepodległej starej wiary jeszcze mają blask, jeszcze mają blask. A te skrzydła okrwawione, w tylu bitwach poranione, choć zmalały, spopielały, jeszcze siły nie straciły, jeszcze są, jak dawniej były, jeszcze skrzydła dawnej chwały mogą unieść nas. Każdy, aby się żyło, dosiada swojej biedy, a gorsze się zmieniło. Byle się, bracie, nie dać, byle się dzień przewalił i drzwi za sobą zatrzasnąć. Ze skrzydeł dzieciom ocalić.
Małego piórka jasność. A te skrzydła połamane, deszczem, ogniem wysmagane, a te skrzydła jeszcze grają, jeszcze polskie pieśni znają. A te skrzydła jak sztandary niepodległej starej wiary jeszcze mają blask, jeszcze mają blask. A te skrzydła okrwawione, w tylu bitwach poranione, choć zmalały, spopielały, jeszcze siły nie straciły. Jeszcze są, jak dawniej były, jeszcze skrzydła dawnej chwały mogą unieść nas.